Cześć, witam Was na nowym kanale Weszło Fuksem. Już teraz zachęcam Was do dania subskrypcji. To jest kanał, na którym ja, Paweł Paczul, Mateusz Okuszewski czy Wojciech Kowalczyk, legenda polskiej piłki, będziemy się dzielić z Wami typami na mecze i polskich, i zagranicznych drużyn, a przy okazji pokażemy Wam, jak łatwo można grać i wygrywać w Fuksiarzu. E, dzisiaj zagramy sobie na dwa mecze polskiej Ekstraklasy. No niestety, europejskie puchary wykluczyły rozgrywki ligowe, tak można postawić sprawę, bo aż trzy drużyny odwołały czy przesunęły swoje mecze w Ekstraklasie, więc mamy tych spotkań do wyboru stosunkowo niewiele. Dziś w sobotę są tylko dwa, ale no musimy wykorzystać je na maksa. Będzie też konkurs, dlatego zachęcam Was do obejrzenia tego, tego formatu, bo można zgarnąć freebety u Fuksiarza. Rejestracja w Fuksiarzu jest niezwykle prosta. Ja już oczywiście swoje konto mam, natomiast Wy możecie to zrobić w jakąś minutę. Klikacie rejestracja na stronie Fuksiarza, podajecie maila, hasło, numer telefonu i przechodzicie dalej, podając tam jeszcze kilka danych. Wszystko trwa bardzo e, krótko i jest bardzo łatwe. Co istotne, jeśli nie macie jeszcze konta w Fuksiarzu, to możecie zgarnąć bardzo ciekawy bonus powitalny, cashback do pięciuset złotych, pięćdziesiąt procent, co oznacza, że jak pierwszy zakład Wam nie wejdzie, to połowę stawki dostaniecie z powrotem na konto i co jest bardzo istotne, w odróżnieniu od wielu innych bukmacherów, u Fuksiarza jest to zakład bez obrotu, czyli możecie w zasadzie od razu te pieniądze wypłacić i mieć je z powrotem na koncie, co oznacza, że jest po prostu o wiele mniejsze ryzyko. Ja dzisiaj, tak jak powiedziałem, gram na dwa mecze Ekstraklasy, tu już mam je zaznaczone. Cracovia, Korona, Kielce. Bardzo mi się podobała Korona Kielce w tym pierwszym meczu, ale też zdaję sobie sprawę z tego, że jednak pomagał Kielczanom pełny stadion i, i to jest zupełnie inna atmosfera meczu. Jestem bardzo ciekaw, w jaki sposób Korona odnajdzie się, kiedy nie będzie miała tego wsparcia własnych trybun. Wiadomo, że dość duża, duże grono kibiców wybiera się do Krakowa z racji tego, że nie jest daleko, natomiast no, będzie się grało o wiele ciężej, a Cracovia z naprawdę fajnej strony pokazała się w meczu z Górnikiem Zabrze. Mi się wydawało, że Jacek Zieliński zrobi taką dużą rewolucję w Cracovii, natomiast do niczego takiego nie doszło. Chcę grać tymi, których zostawił mu Michał Probierz. Oczywiście no, jakieś tam roszady są, ale nie jest to rewolucja. A jeśli już ściąga piłkarzy, no to stawia na to, żeby ci piłkarze byli bardzo jakościowi i mam wrażenie, że Patryk Makuch takim właśnie wzmocnieniem może się okazać. Więc wydaje mi się, że Cracovia będzie mocna w tym sezonie i stawiam tutaj na jedynkę. Drugi mecz, Legia Warszawa, Zagłębie Lubin. Też bezpiecznie stawiam na jedynkę, chociaż no pewnie cała Polska chciałaby, żeby padł tutaj wynik zero do zera z racji na zakład, czy może nie zakład, wyzwanie młodych bramkarzy i Zagłębia, i Legii Warszawa, którzy kiedy zachowają czyste konto, to wpłacają tysiąc złotych na cel charytatywny. Mi się jednak wydaje, że Legia wygra. Oglądałem mecz Legii z Celticiem. No tam może szału nie było, zwłaszcza w pierwszej połowie. No dobra, w pierwszej połowie to było dramatycznie, tam z pięć zero mogło być. Natomiast w drugiej już wyglądało to znacznie solidniej i No, Zagłębie Lubin też potrzebuje trochę czasu, żeby wejść w ten sezon, Legia też, ale wydaje mi się, że znacznie większą jakością, zwłaszcza w linii pomocy, gdzie jest Josue, Kapustka, Baków, Wszołek, to jest naprawdę mocna formacja, dysponuje Legia, więc przy własnej publiczności wygra ona moim zdaniem z Zagłębiem Lubin. Zaznaczam sobie oba te dwa mecze i stawiam na ten zakład pięćdziesiąt złotych polskich. Do wygrania mam sto trzydzieści złotych. Jeżeli użyjecie opcji z cashbackiem, no to będziecie mieli też powiedzmy tyle do, do wygrania, ale możecie połowę z tej stawki, jeżeli nie daj Boże nie wejdzie, mieć z powrotem na swoje konto, na swoim koncie. Stawiam i oczekuję na rezultaty. Na koniec trzy ogłoszenia parafialne. Po pierwsze, subskrybujcie nasz kanał, żebyśmy mogli go rozwijać i kierować go do jak najszerszej publiczności. Po drugie, dajcie łapkę w górę pod tym filmikiem i kliknijcie dzwoneczek. A jeżeli chcecie pograć w Fuksiarzu, jeżeli chcecie wygrać w Fuksiarzu, to mamy dla Was konkurs dla trzech osób, które jako pierwsze w komentarzu wytypują dokładny wynik meczu Legia Zagłębie Lubin i podają, podadzą choć jednego strzelca gola. Przygotowaliśmy freebety pięćdziesiąt złotych do wykorzystania w Fuksiarzu. Tak więc skomentujcie, jak to, jak to widzicie i jeśli traficie, to sobie pogracie kupon bez wpłacania żadnych pieniędzy, a wygrana wtedy pójdzie na wasze konto. Dziękujemy serdecznie i czekajcie na następne filmiki.